Cześć, słuchajcie, właśnie przyjechaliśmy na stację benzynową i powiem wam, że jestem w szoku. Paliwo jest za ponad 8 zł. 8,09 najtańszy diesel. Ja wiem, że pewnie może nikogo z was to nie dziwi, ale ja pamiętam, jak zaczęła się wojna pod koniec lutego i cena za paliwo przeskoczyła 7 zł i to był taki wielki szok, oho, ho, ho, ponad 7 zł, ale kurde, ponad 8 to jeszcze nie mieliśmy. Także powiem wam, no nieciekawie, nieciekawie. Najgorsze jest to, że chyba nie zapowiada się, żeby te ceny jakoś teraz znacząco spadały, także kurde, to ma niestety przełożenie na wszystko, bo wiecie, jak paliwo jest droższe, no to transport jest droższy, no to dostawy produktów są droższe, no to produkcja jest droższa i tak dalej, i tak dalej, więc to jest taka, wiecie, samo nakręcająca się machina, także no jestem trochę tym przerażona. Natomiast no cóż możemy z tym zrobić? Myślę, że każdego z nas dotknęła inflacja i wszyscy wiemy, jak to wygląda. Pocieszające jest może tylko troszkę to, że Polska nie jest jedynym krajem, tylko tak naprawdę każdy z krajów, czy to Unii Europejskiej, czy też nie, boryka się z tym samym problemem. Dla pocieszenia w Turcji inflacja to jest ponad 80% oficjalna. Nieoficjalnie myślę, że jest to dużo więcej, no bo tam rząd dużo rzeczy zatrzymuje dla siebie, także no u nas nawet jak to jest około 20%, bo tak zakładam, że teraz jest, to jeszcze nie jest aż tak bardzo tragicznie, zawsze mogłoby być gorzej. Dobrze, słuchajcie, dojechaliśmy do centrum Koneser na Pradze i właśnie się dowiedzieliśmy, że jest to jakiś festiwal roślin. Także wszyscy stąd wychodzą właśnie z roślinami. Zmierzamy, może nam też się coś uda kupić, także na pewno za darmo, kochanie, na pewno.
Może za darmo, nie wiem. No patrz, dużo ludzi ma tak.
No dużo ludzi też ma pieniądze. No słuchajcie, chyba znaleźliśmy.
Słuchajcie, upolowaliśmy 3 i teraz musimy wybrać, co bierzemy, a co nie. Który ci się najbardziej podoba?
To jest. Szybko.
A pokaż go, weź go w ręce. Patrzcie, jaki wielgachny. Fajny ten kwiat. No. Pokaż ten różowy. Ja jestem fanką tego. I jeszcze jeden mamy. Pokaż ten ostatni. Takie nic specjalnego, co?
No.
To może weźmy te dwa, a ten już nie.
Dobrze.
Już koniec decyzji?
Tak.
No dobrze, to idziemy. Zobaczcie. Mamy nasze łupy. Mąż idzie z wielgachnym. A, do samochodu idziemy, co?
Tak.
A ja mam tego różowego, taką doniczkę się, słuchajcie, zdecydowaliśmy. Uważam, że bardzo ładna. Także wracamy do samochodu i chyba pójdziemy gdzieś zjeść, co?
Tak.
Ja jestem głodna.
Możemy.
Wiecie, jakie męczące jest wybieranie kwiatków, naprawdę. Mama by była dumna. Zobacz, mamo, 2 kwiatki kupiliśmy. To będzie numer 2 i numer 3 w naszym mieszkaniu. Ja mieszkam w tym mieszkaniu od prawie 5 lat i mam tam jednego kwiata. Bawiłam się trochę w storczyki, chyba ze 2 czy ze 3, no i wszystkie poumierały. Także tym razem pierwszy krok w dorosłość, <laughs> więcej roślin. <laughs> O, jaśminowa herbatka, moja ulubiona.
Pyszne?
Pyszne. Jestem taka głodna. Gdzie jest moje jedzenie?
Zaraz będzie.
Głodna jestem.
Co będę jadł?
Ramen.
Ramen? Z czym?
No warzywny ramen. Bez mięsa. I trochę twojego pad thaia.
Nie.
Nie uwierzycie, co się dostało. Czekamy 45 minut na jedzenie. Nasze jedzenie przyszło i moja zupa była zimna, bo stała na wydawce przez prawie ten cały czas. Mąż dostał pad thaia i jest zadowolony. Mam to szczęście, że siedzę naprzeciwko kuchni, więc widzę, że je wydawali, więc jego pad thai przyszedł na czas. A słuchajcie, powiedziałam, że moja zupa jest zimna, więc ją oddali do kuchni i pewnie ją podgrzeją w mikrofali i dadzą mi z powrotem. Także nie polecamy. Na pewno nie polecamy. A ty dobre?
Really? Yeah, because of there are a lot of weird lights around.
Maybe. Bardzo dobre. Wiesz? Chcesz jajeczko?
Both of them?
Tak, I don't want. Dobrze, słuchajcie, sytuacja z zupą została naprawiona. Dostałam nową porcję, także nie podgrzali mi tego w mikrofali, dzięki Bogu. No natomiast i tak czekaliśmy bardzo długo na jedzenie, także nie dla głodnych ludzi, co?
Nie.
No. Mamy jakieś... Nie mamy szczęścia ostatnio do dobrych miejsc, kurde, nie wiem, co się dzieje. Też mamy taką, śmiejemy się, że mamy takie fatum, za każdym razem jak jedziemy gdzieś do hotelu, to słuchajcie, dostajemy najgorszy pokój ever. Naprawdę, nawet na własnym weselu, jak byliśmy w Turcji, mieszkaliśmy tam w hotelu, to słuchajcie, dostaliśmy pokój z widokiem na ścianę innego budynku. No naprawdę. Więc mamy jakieś takie nieszczęście, no i dzisiaj właśnie ta restauracja. Może jakieś fatum jest nad nami, nie wiem, musimy odczarować.
No jest coś tam, nie wiem.
No. W ogóle śmiesznie, bo jeszcze widzimy, że ludzie wychodzą z tymi roślinkami z tego centrum, także w dobrą porę przyjechaliśmy, dorwaliśmy dobre. Teraz zaczęło padać, więc jedziemy na zakupy. Musimy kupić jedzenie, jak na prawdziwą polską sobotę przystało i tyle, i wracamy do domu.
Uhu, raj dla mnie. Ja chcę ten pyszny pasztet. Patrzcie, jaki zabawny produkt. To jest boczniak wyglądający jak śledzik. Słuchajcie, on nawet pływa sobie w tym takim oleju jak śledź. No, powiem wam pomysłowo. Cześć! Cześć, kocie!
Dużo.
Dużo? Słuchajcie, dzisiaj mąż będzie przygotowywał mi Meze Night, czyli taką wieczór z przystawkami, więc nakupowaliśmy dużo jakichś różnych serów. Niektórych takich fajnych, bo mieli akurat grecki weekend w Lidlu, więc mamy jakieś tam takie greckie sery, guacamole, gdzieś tu było tzatziki, ale jest jakaś nowość, którą kupiłam, czyli jogurt naturalny z nerkowców. Tego jeszcze nie próbowaliśmy, także ciekawie, ciekawie, ciekawie. Mogę Wam też polecić ten pasztet z dobrej kalorii. On jest z suszonymi pomidorami, jest po prostu genialny, naprawdę genialny. I chciałam Wam jeszcze w ogóle pokazać jedną śmieszną historię, bo słuchajcie, musiałam sobie kupić dzisiaj myszkę do komputera. A wiecie, dlaczego musiałam sobie kupić myszkę? Tutaj może pokażę łobuza. Słuchajcie, wczoraj przekładałam myszkę z jednego komputera do drugiego i oczywiście moim błędem jest to, że zostawiłam tą myszkę tutaj na swojej komodzie. Tutaj leżała sobie myszka i ta końcówka, wiecie, do myszki, bo to jest myszka bezprzewodowa. No i oczywiście nie zgadniecie, co się stało. Oczywiście mój kotek zgubił gdzieś tą część wkładaną do komputera. Po prostu przeszukałam dzisiaj cały dom. Przesuwaliśmy meble, za nic nie możemy tego znaleźć, a on ma taką tendencję do po prostu, wiecie, wynoszenia małych plastikowych rzeczy i chowania jak nie wiadomo gdzie. Także została myszka, która jest totalnie bezużyteczna. Więc ja musiałam sobie dzisiaj kupić nową myszkę, także w podziękowaniach od mojego ulubionego kotka.
Powiem wam, że ten kocina jest naprawdę, kurde, śliczniutki, ale jakby nie to, że jest taki śliczniutki, to byśmy się już chyba go dawno pozbyli. On jest takim łobuzem. Naprawdę. A ten za to dostojny pan jest zawsze grzeczny i nie robi głupot. No dobra, słuchajcie, ja się biorę za rozpakowywanie rzeczy do lodówki, no bo tutaj mąż będzie musiał zaraz gotować. A słuchajcie, kupiliśmy sobie jeszcze, uwaga, uwaga, patelnię w Lidlu. Akurat nam się ostatnio zepsuła patelnia, ta była dość tania, stwierdziliśmy, że spróbujemy. Jak będzie beznadziejna, to po prostu zamówimy sobie jakąś tam lepszą. A i jeszcze wam pokażę te kwiatki, które kupiliśmy, bo mamy je już w doniczkach. Uwaga, uwaga. To jest pierwszy z nich. Ja nie wiem, jak ta roślina się nazywa, także wam nie podpowiem. Wygląda tak i tutaj kupiliśmy do niej taką osłonkę szarą. Oczywiście nie będzie dostało na stole, tylko póki co tutaj sobie leżakuje. I drugi kwiatek, który kupiliśmy, to jest... Tu jest nawet nazwa, nie wiem, co to jest. No, ale wygląda on tak. Jest różowy i kupiliśmy taką bardzo ładną osłonkę. Ona jest z... Nie wiem, czy jakaś tam ceramiczna, także wygląda naprawdę bardzo fajnie. I wydaje mi się, że ten kwiatek pójdzie do sypialni, tam właśnie na okno. A z tym jeszcze nie wiem, co zrobimy. Także słuchajcie, zakupy udane. Mąż w tle, zakupy udane? Czy nieudane?
No.
No i słuchajcie, nie uwierzycie, ale to był pomysł mojego męża, żeby pojechać dzisiaj na ten festyn kwiatowy, także dobra.
No widzisz, mam dobry pomysł czasami, nie?
Czasami masz bardzo dobre pomysły, tak. Dobra, biorę się za rozpakowywanie zakupów. Co? Co, kotku? Ojejku, dwa kotki! Zobacz. Dzieciaki. Pomagacie, tak?
Zobaczcie, my tutaj sobie gotujemy. A tu mam takie sępy. Co? Może wegańską kiełbaskę? Kiełbaskę? Jezu, jaki wstyd będzie, że zwierzęta głodzimy, że im jeść nie dajemy. One naprawdę są bardzo dobrze karmione, uwierzcie mi. I jadły dzisiaj już 3 razy. To jest kłamstwo. Powiedz mąż, co przyrządzasz teraz?
Meze.
Mezze, ale co dokładnie tutaj jest? Opowiadaj nam.
Suszony pomidor.
Suszony pomidor, no.
Czosnek.
Czosnek. I co jeszcze będzie?
To co to jest? Orzeszki?
Orzeszki włoskie.
Orzeszki włoskie.
Tak.
I
Pieczarki?
pieczarki. I będzie tzatziki.
I to wszystko razem?
Nie, co tutaj teraz będzie tylko
No. Pieczarki.
pieczarki, czosnek i coś bazylia, coś takiego.
Mhm. Bazylia.
I potem będzie suszony pomidor i to będzie on top of tzatziki.
Mhm. Orzeszki. Na wierzchu tam będzie.
Tak, i z oliwy oliwki.
No dobrze, jakieś śródziemnomorskie, tak? Mi tu przygotowujesz?
Tak, to jest.
Tureckie? Greckie?
No jakieś... Nie, nie ma greckie, tylko jest tureckie.
Tylko tureckie, dobrze. A ja, słuchajcie, już pokroiłam tutaj halloumi, będę zaraz smażyć i będę robić sałatkę z halloumi, także kupiliśmy też takie sery, to już wam chyba pokazywałam w samym Lidlu. Też zaraz pokroję serek. Co tu się dzieje?
Coś nice się dzieje.
Dobrze, dobrze. Mąż mi gotuje tureckie przysmaki, tak?
Tak.
No. Słuchajcie, to już prawie wszystko gotowe. A ja teraz dodam magiczny składnik do sałatki. Słuchajcie, mamy pesto zielone. I powiem wam, że naprawdę dosłownie odrobinka tego pesto tutaj na wierzchu zrobi tak robotę, że będziecie zachwycone, jakie to jest smaczne. Także polecam wszystkim zielone pesto. Mniam, mniam, mniam.
Dobra, teraz zobaczymy, co mamy. Tutaj halloumi sałatka.
Halloumi.
Halloumi. Tutaj jest oliwki i tutaj moje produktowane pieczarka. I tutaj tzatziki z suszony pomidor i nie wiem, orzechami. I tutaj jest ser, vegan, kabanosy, hummus, coś z warzywa i awokado. I oczywiście mamy czosnkowy bread, chleb. I tak wygląda.
Słuchajcie, kolacja nasza zrobiona, właściwie mąż się tutaj napracował. Może was zdziwić to, że po raz kolejny siedzimy na podłodze i <laughs> jemy z podłogi, ale jest tam tak wygodnie, no bo wiecie, tutaj mamy telewizor, także a będziemy oglądać serial. W ogóle oglądamy bardzo fajny serial. Nazywa się Obserwator i powiem wam, że po pierwszym odcinku w ogóle nam się nie podobał, a wkręciliśmy się bardzo, zostają nam jeszcze tylko dwa odcinki, także dzisiaj skończymy zaraz całość. No i zabieramy się za te pyszności.